Jeszcze metka jest. To on na, weźmie balony i samochody ma poprzestrajać wszystkie przed kościołem.
No to oni też poprzestraja, Marcin najwyżej.
No.
No i dobrze w tym krawacie jest.
Tak, nie, nie przypuszczam się.
Daj. On powiedziała, że nie ma prawa w ogóle się świecić. Nie wiem. Oj, Marcin!
No taką krótką historię powiemy wam, że wasze marzenia spełniły się właśnie dzisiaj. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Czy chcecie dobrowolnie i bez żadnego przymusu zawrzeć związek małżeński?
Chcemy. Biorę Ciebie, Joanno, za żonę miłość
I ślubuję Ci wierność
i uczciwość małżeńską
oraz że Cię nie opuszczę.
aż do śmierci.
Tak mi dopomóż
Panie Boże Wszechmogący,
Trójcy Jedyny i wszyscy święci.
Zapraszamy serdecznie na szampana.
Zapraszamy!
Wszyscy mogą się stukać będzie na
Kieliszka.
Musicie mocno, bo to kieliszki są.
Pięknie!
Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyją nam. Niech żyją nam, niech żyją nam. W zdrowiu, szczęściu, pomyślności, niechaj żyją nam. Oboje temu winni, oboje temu winni, pocałować się powinni.
He deals the cards as a meditation. Those he plays never suspect. He doesn't play for the money he wins. He doesn't play for respect.
Wielkie brawa. Janeczka, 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 ty nadzieję rozdajesz każdego dnia. Janeczka, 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 rozweselasz nam życie jak wiatr. Janeczka, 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 ty nadzieję rozdajesz każdego dnia. Janeczka, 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 rozweselasz nam życie jak wiatr.
Na nowej drodze życia Asi i Łukaszowi. Kochajcie się tak jak dziś, zawsze. Dbajcie o siebie, pilnujcie swojej miłości i nie zapominajcie, jak to jest, kiedy człowiek zwariuje dla drugiego człowieka. Trzymajcie się.
Wszystkiego najlepszego. Jedzie pociąg z daleka, na nikogo nie czeka, konduktorze łaskawy, byle nie do Warszawy. Jedzie pociąg z daleka, na nikogo nie czeka, konduktorze łaskawy, byle nie do Warszawy. Byle nie do Warszawy. Która pierwsza z pań złapie ów welon? Trzy! Mamy przyszłą panią młodą. Trzy! Mamy przyszłego pana młodego. I podskakujemy w tym przysiadzie, podskakujemy. Torebka damska! Torebka damska! Ślicznie dziękujemy parze młodej. Wielkie brawa, wielkie brawa za tą polkę.